Po nieudanym rewanżu z RK Nexe w ramach Ligi Europejskiej szczypiorniści Azotów Puławy musieli wrócić do ligowej rzeczywistości. W niedzielę puławianie podejmowali we własnej hali beniaminka rozgrywek drużynę KPR Arget Ostrovia. Zespół z Ostrowa Wielkopolskiego dość nieoczekiwanie postawił azotowcom twarde warunki już od początku meczu. Autorem pierwszej bramki był Kacper Adamski, ale kolejne minuty należały do gości. W 14 minucie przy stanie 8-4 dla Ostrowi trener Robert Lis był zmuszony poprosić o przerwę dla swojej drużyny. Na niewiele to się zdało. W pierwszej połowie meczu to Ostrovia prowadziła i to wyraźnie. Na koniec pierwszej połowy na tablicy wyników widniał rezultat 13-8. W Grupa Azoty Arenie zapachniało niemiłą dla gospodarzy sensacją. Na szczęście dla puławian druga połowa okazała się zdecydowanie bardziej udana. Azotowcy kilkukrotnie zdołali zawiązać serię kilku bramek zdobytych z rzędu. Gospodarze zdołali wyrównać stan rywalizacji, a następnie wyjść na prowadzenie. Gracze Ostrowi nie zamierzali odpuścić. Końcówka spotkania była wojną nerwów. Na 5 minut przed końcem spotkania Azoty prowadziły 24-21. Rywale odpowiedzieli kilkoma trafieniami z rzędu. Zwycięstwo puławian wisiało na włosku. Na szczęście udało się dowieść je do końca. Najwięcej bramek rzucili Kacper Adamski i Piotr Jarosiewicz, którzy trafili po 5 razy. Azoty Puławy KPR Arget Ostrovia 24-23 do przerwy 8-13. Teraz szczypiornistów Azotów czeka nieco dłuższa przerwa od ligowych zmagań. 22 października zmierzą się ponownie we własnej hali z Chrobrym Głogów.